Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Śniadanie. Mamy trzy jajka ze szczypiorkiem, pół precla z krakowską i z cacykami i pomidorki trzy. E, przepis na cacyki, żeby znowu nie było, jak się to ktoś nie będzie wiedział, gdzie jest, to zapraszam na mojego YouTube'a. Wpisujemy w wyszukiwarkę małpa ciocia Agnieszka, zostawiamy suba i tam jest przepis na cacyki. A, chciałam się pochwalić, bo wczoraj byłam na tej krwi i dostałam, że byłam dzielna wczoraj. Mhm. Byłam bardzo dzielna. Mhm. Pani była ze mnie dumna. Mhm. I to bardzo. Widzicie? Ja już przeszłam cztery kilometry dzisiaj. I teraz pora na śniadanko. Potem może jakąś kawkę zrobimy. Ale muszę wziąć, słuchajcie, i posprzątać w kuchni, bo się nazbierało garów. Mm, nazbierało się garów i trzeba odkurzyć. Mhm. Jak ten ogród jest otwarty, to wszystko lata. Wszystko lata, słuchajcie. No. A dziewczyny strasznie sierść gubią. Strasznie. Czeszę je. Bo nie mówię, że nie czeszę. Mm, no ale i tak gubią, nie? I tak gubią. Więc no słuchajcie, no powiem wam, niby krótkowłosy są. Krótkowłosy, krótkowłosy. Ale są te włosy w domu, są, nie oszukujmy się. No. Jajo z rana jak śmietana. Dokładnie. Jajo z jana... Z... Nieistotne. A w ogóle u nas panowie koszą trawę? Mhm. Wzięli się za koszenie trawy? No. Mm. A dzisiaj na obiad będzie tak. Ja i Maksiu będziemy mieli makaron z krewetkami. A wujek będzie miał pulpety z wczoraj. Też je będzie miał z makaronem. Tylko jemu zrobimy inny makaron, bo u nas chyba będzie tagliatelle, a u niego nie wiem, co będzie. Mm. I to by było na tyle. No.